Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w The Last of Us. Jak widzicie, mamy konika, tak, jest przesłodki i możemy sobie tutaj na nim czmychać. I będzie hop przez, dokładnie tak, będzie hop przez przeszkodę. Nie wiem, czy da się strzelać z konia. Nie wiem, da się zejść? Ej, czekajcie, bo może tam coś jest w środku. Może tam coś jest, a ja nie mogę zobaczyć, bo się nie da zejść z kucyka. No trudno. O, Jesus, ale tu pięknie. O kurde, góry, las. No, coś niesamowitego. No teraz to po prostu aż się zakochałam w tej grze. Dobra, tu mamy ślady, tak? To tutaj lecimy.
Trzeci strzał do głowy. No dobra. Ja.
Patrzę, czy tam ewentualnie mogę jeszcze coś znaleźć, ale wychodzi na to, że nie bardzo. Gdzie ta Eli nam tutaj zwiała?
Tutaj. Kolejne ślady. Okej, dobra. No dobra.
Mega tu stromo. Będę teraz.
Ej, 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 ej.
Aj, aj, aj!
Ilu ich tam widzisz? Za dużo, choler.
Co tu się odwaliło?
Naokoło, osłaniam cię!
Dobra, tu trzeba szybciutko dron. Osłaniasz, czy co robisz? Bo tutaj widzę, że ziomek tu mnie... Dobra. Ich tu jest. Tu raz, dwa. Dobra. To z tyłu też? Nie ma. A, dobra. Może te sobie użyjmy, bo widzę, że mam naboje od razu. Dobra, chyba się udało. Kółko. Ty, nie przeginaj mi tutaj z tym rzucaniem. O kurde, on miał jeszcze chyba mołotowa przy sobie i udało mi się go znieść. Wiecie co? Chyba... A, na przybliżeniu jedynie. Kurde, no po prostu Lourdes snajper, nie? Tak to można. A, dobra. Tak.
Dobra. Razem się nie udało. A mamy to. No zapraszam tutaj wyjść. Gdzie on jest? Chował. Chodź. Okej. Jednak co dwóch Joelów to nie jeden, nie? To można. Okej. Co to był za dźwięk? Niemiły. Nie wiem, czy ja w ogóle z takiej odległości jestem w stanie strzelić do niego. Wiem, że średnio. Chować. Dobra.
To już wszyscy.
A, no to elegancko. Trochę życia właśnie by mi się przydało. Nie powiem, że nie. Zwiedzać. Teraz tą chatkę sobie obczaję. Takie naboje, których mam. Dobra, Eli pojechała tam. Ja sobie obczaję tą haciendę. Nie za bardzo jest tutaj cokolwiek do obczajenia. Chodźmy tutaj do tej drugiej. Wejść. Tak. Dobrze. Tylko co możemy. No i faktycznie mogłabym czasami korzystać z tych strzał, strzelać tym łukiem. Niezbędne potężnie do szczęścia. Zero.
Ej, a ja mogę jakoś mojego patatajka przywołać? A musimy iść?
Chodźmy. Wracajmy na konie.
Jakie mądre koniki! Jak wiedziały, że mają... Oj, tam <laughs> zwłoki. Jak wiedziały, że mają poczekać i przyjść dopiero jak będziemy szli. Mega się na nich jeździ.
Ślady prowadzą tam. Mam nadzieję, że jej nie dorwali.
E? Ej, bo tam też coś jest. A co tutaj mamy? A, są po prostu takie ślepe zaułki. No dobra. Bez większych niespodzianek, to po prostu chodźmy. Gdzie iść powinniśmy. O! O kurde, ale ładny dom.
Patrz, koło domu! To nasz koń! Musi tu być!
O! To elegancko.
Jo! Teren wydaje się czysty.
Wydaje się, ale czy jest? To jest pytanie. To co, chyba wejdziemy do tego domu. Jezu, jak mi się podobają takie domy z taką werandą. O Jesus, to jest po prostu moje marzenie.
Uważaj ci. Eli?
Eli, jesteś jakoś tak tutaj mega cicho. O. Celnik.
Czuję taką lekką niepewność. Ja się cykam, ale... A. Pełne. Dobra, zanim pójdziemy na piętro, ja sobie tu obczaję jeszcze. Ale szkoda, że w sumie nie mogę jakoś więcej nosić tych rzeczy. No, chociaż z drugiej strony ma to też swoje plusy, bo inaczej tutaj moja rozgrywka wyglądałaby, no jeszcze jakbyśmy mieli otwarty świat, to już w ogóle yy, wyglądałaby w taki sposób jak w Falloutie, nie? Że po prostu końca nie widać, Lourdes musi zebrać wszystko, każdą śrubkę, każdego śmiecia i po prostu nie ma lekko. Mm, Okej, dobra, tu na dół się nie da zejść, więc chodźmy do góry.
Eli!
Tu jestem!
Chryste.
O, kurde, mega.
Chyba komiks, który czytała.
Też takie siedzonko w oknie, no po prostu chyba ktoś wiedział, że mi się takie domy podobają przepotężnie. Joel, to ledwo tu wchodzisz. Mega rodzinny ten domek, wszędzie zdjęcia rodziny. A? Ja i tak na fulla. A czy ja mogę sobie zupgrade'ować moją siekierę? Mogę. To tak zrobię. Coś, bo szkoda jest mi te wszystkie rzeczy. A Eli tam. Do tych dwóch. No to lecimy po kolei. A. A.
Tu by się jakieś tutaj nam piksy przydać, bo mam dziesięć, a fajnie by było sobie na przykład teraz ten obszar trybu na suchu troszeczkę zupgrade'ować. Nie. Znowu łazienka. Ile tych łazienek? O kurde, jaka wielka wanna. I ostatnie pomieszczenie. Ja się już domyśliłam, że tu będzie, bo gdzie już by...
Tylko tym się musiały przejmować? Chłopcy? Filmy? Założyć dziś sukienkę czy spódnicę? Dziwne.
Wstawaj, zbieramy się.
A jeżeli odmówię?
Rozumiesz, ile warte jest twoje życie? Ha? To, że uciekłaś i bez sensu ryzykowałaś, to było cholernie głupie.
Więc chyba oboje jesteśmy sobą rozczarowani.
Czego ty chcesz ode mnie?
Żebyś przyznał, że chciałeś się mnie tylko pozbyć.
Tommy zna ten teren, no i...
Przestań pieprzyć!
Przepraszam bardzo, ale jemu ufam bardziej niż sobie.
Możesz przestać chrzanić? Czego ty się tak bardzo boisz? Że mogę skończyć tak jak sam? Nie mogę się zarazić i potrafię o siebie zadbać.
Ile już razy mogliśmy zginąć?
Przecież jak dotąd jakoś sobie radzimy.
Ale jeszcze lepiej poradzisz sobie z Tomim!
Wiesz, że nie jestem nią.
Co?
Maria powiedziała mi o Sarze i...
Eli? Łazisz po piekielnie cienkim lodzie.
Żal mi twojej córki, Joel, ale ja też straciłam bliskich.
Nie masz prawa mówić mi, co to jest strata.
Wszyscy moi najbliżsi albo poumierali, albo mnie opuścili. Wszyscy, kurwa, poza tobą! Więc nie mów mi, że będę bezpieczna z kimś innym, bo prawda jest taka, że będę się tylko bardziej bać.
Masz rację. Nie jesteś moją córką. A ja nie jestem twoim ojcem. Dlatego każdy pójdzie w swoją stronę.
Zbierajcie się, mamy towarzystwo.
Ech.
Widziałem dwóch.
W środku jest ich już więcej.
Sobie tu jeszcze obczaić, czy coś w pokoju jest, ale widzę, że oczywiście nie da rady, bo po co?
Cichacza, kurde, dziabnąć. A może ich łukiem wezmę? <laughs> Kurde. Nie wierzę w to.
Wow, wow, wow. Dawaj!
Kurde, ten łuk ma taki dziwny, mocny zasięg. Ja chyba nawet nie trafiłam w tego typa. No ale dobra, jak mogę sobie tym przyoszczędzić, mogę z tego nie skorzystać. Eli, bo ty zaraz w kaloryfer wejdziesz. O, dole. No nie tak blisko tutaj. Kurde, jak ja takie coś bym chciała mieć. No to strzela i skąd?
Pokaż, co potrafi.
Okej, dobra, tego się nie spodziewałam. Yy, no ja maczetę zostawię. Gierkę. Gdzie oni są? Tryb na słuchu, że tu pajasiu.
Trzymaj się z tyłu.
O ty kurde. To oni czy my? Aj ty kurde.
Hej, rob...
Czemu on nie umarł? Kurde, pierdzielę taką robotę. Śłuki. Dobra. Kurde, umrę. Stary, pomóż mi. O, dobra.
Dobra, teraz się zestresowałam. Spokój. Tylko nas uratuje.
Dobra, dom jest czysty. Wracajmy do koni.
O ile jeszcze tam są. Ale strzałki się połamały. Chciałam tutaj przyiwanić, kurde. Nigdzie nie zdrowia, tak mi się zdawało, może w kuchni, co? O. Tak to można. Elegancko. Mam? Aha, dobra. Kolejne. No i mamy piksiorki. Tak to można, kurde. Dobra, ile mamy? dwadzieścia. No to jeszcze dziesięć i będziemy mogli sobie zupgrade'ować tryb na słuchu. No elegancko, tak to można. No dobrze, moi kochani, i tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!